Właśnie zauważyłam, że nie dosunęłam szafki. Dzień dobry w poniedziałek. Przychodzę do Was z nowym tematem, z nową mm, taką wędką, która mam nadzieję poruszy znowu Wasze wnętrza. Temat może troszkę przykryty, aby odkryć w sobie olimpijczyka. Co mam na myśli? Poczekam, czy się ktoś pojawi dokładnie w południe. Czy jesteście? Jak jesteście, to mi napiszcie, czy słychać, czy widać, co u Was. Ja dzisiaj po wczorajszych, przedwczorajszych ustawieniach online, na których było po prostu magicznie. Było trochę nowych osób, a grupa pracowała tak głęboko i dochodziłyśmy do tak wielkich odkryć, że za każdym razem po takim warsztacie głębokich zmian, warsztacie ustawieniowym, zachwycam się nad tym, jak duszę, wyższe ja nas prowadzi do odkrywania tego, co się gdzieś tam chowa. Słuchajcie, nie widzę jeszcze wpisów, ale być może wy już jesteście i wpisy są. Zerknę sobie. Jeżeli są osoby z Anglii tutaj, to zapraszam Was do Northampton na przyszły tydzień na ustawienia na żywo, na sali warsztatowej. Jeżeli są osoby z Manchester, to zapraszam do Manchester w listopadzie. Um, witam serdecznie, odpisała Małgosia cudownie. Dobra, to dziękuję Małgosiu. Wiem, że jeżeli mnie witasz, to mnie widzisz i słyszysz i wiem, że jesteśmy. Fajnie. Jeszcze teraz sobie tylko wyciszę, bo sobie dałam głośniej. Mhm. O, nie zmienił mi się tytuł, kurczę. Dobra, zmienię go później. Tytuł, z jakim do Was przyszłam, to Odkryj w sobie olimpijczyka. Każdy go ma. Jestem po takim przemyśleniu i po takiej refleksji, że my naprawdę mamy w sobie ogromną wytrwałość. My naprawdę mamy w sobie ogromne pokłady cierpliwości, pokłady czułości, delikatności i jeszcze raz powiem, wytrwałości. Tylko bardzo często korzystamy z niej w nieodpowiednim momencie. Bardzo często korzystamy z niej dopiero wtedy, kiedy musimy wychodzić z tej smoły, w której się uwikłałyśmy, a nie korzystamy z niej wtedy, kiedy należy z niej wykorzystać. I dzisiaj należy z niej korzystać. I dzisiaj pozwolę sobie użyć metafory i odnieść się właśnie do sporto-, sportowców i do olimpiad.
Ludzie, którzy przygotowują się do wystąpienia w olimpiadach, mają ogromnie dużo cierpliwości i wytrwałości. Dlaczego? Dlatego, bo idą po wysokie trofeum, idą po dużą nagrodę. Oni wiedzą, po co to robią. Oni mają takie bardzo silne swoje dlaczego. Ja wiem, po co to robię. Ja wiem, że ja dzisiaj, jutro, pojutrze, może nawet za pół roku albo za dwa lata nie będę widzieć tych efektów, tych wyników, ale ja wiem, po co to robię. I my bardzo często w rozwoju osobistym, ale przede wszystkim duchowym, bardzo często zawracamy z drogi, wchodzimy z powrotem do tej naszej smoły i dopiero wtedy odkrywamy cierpliwość i wytrwałość. Dopiero wtedy, kiedy musimy sobie radzić z tym trudnym, to my wtedy mamy siłę, mamy cierpliwość, mamy wytrwałość. Wtedy potrzebujemy uczyć się pływać w smole. Ale wcześniej, kiedy trzeba nam wytrwałości do codziennego odkrywania siebie, do codziennego stawania przy sobie, do codziennego bycia w sobie, bycia dla siebie czułą, delikatną, cierpliwą, to wtedy tego nie mamy. Wtedy chcemy teraz, zaraz, natychmiast. Słuchajcie, my mamy też takie czasy teraz, takie czasy, gdzie wszystko jest instant, tak? Gdzie nawet zupy mamy instant, gdzie chcemy na skróty, gdzie chcemy szybko. I ja też wiele razy chciałam na skróty i szybko. I wiele razy musiałam później wrócić i zrobić tą samą drogę i straciłam ten czas, bo chciałam na skróty i szybko. W rozwoju osobistym i w rozwoju duchowym często jest tak, że wpadamy w taką frustrację. Ja już nie mam siły, ja już nie chcę, ja już nie mogę. I wtedy najczęściej co my robimy? Mówimy, ta technika nie działa, ten terapeuta jest zły, ten człowiek to w ogóle opowiada głupoty. I w momencie, kiedy my już naprawdę zrobiłyśmy dużą drogę, uciekamy. I teraz nie jest o terapeutach i o mentorach i o technikach, nie. To jest o nas. Będę mówiła o nas i będę mówiła o tym, jak my w tym wszystkim <clears throat> mogłybyśmy się znaleźć. Bo są takie momenty, gdzie trzeba się odwrócić i odejść. Jednak najczęściej jest tak, że kiedy robi się trudno, to ty potrzebujesz być jeszcze bardziej przy sobie. To ty potrzebujesz jeszcze bardziej wejść w to i jeszcze bardziej otworzyć się na te Trudne rzeczy, które przychodzą, bo ty wybierasz, żeby dzisiaj było trudno, po to, żeby nie było trudno do końca twojego życia albo do końca twojego istnienia, mówiąc z poziomu duszy. Czyli w momencie, kiedy robi się trudno, jeżeli ty teraz uciekasz, to jest tak, jakbyś zostawiała studia. Wyobraź sobie, że twoja dusza przyszła na uniwersytet i jest na pierwszym roku. No i na pierwszym roku jest trudno, ale ta dusza jeszcze nie jest zmęczona i mówi, dobra, spoko, poradzę sobie. Jakoś przetrwała ten pierwszy rok, jest na drugim roku, ale na trzecim roku już jest naprawdę trudno. I ty mówisz, pieprzę te studia, zostawiam je, ja nie mam na to siły, nie chce mi się, ja sobie poszukam innego, przepraszam, innego sposobu do tego, aby... Poczekajcie. Dobra. Byłam pewna, że wyłączyłam dźwięki. Poszukam sobie innego sposobu po to, aby dojść do mojego sukcesu. I jesteś cała przekonana, że znajdziesz ten inny sposób. I idziesz sobie gdzieś w inną stronę, rozpoczynasz na przykład kolejne studia i okazuje się, że tam też jest trudno. I że dopiero tam ty rozpoznajesz, okej, ja znam to trudno, ja to muszę przetrwać, ja muszę przejść to trudno, ja potrzebuję zobaczyć głębiej w siebie, żeby to wytrwać, przetrwać i przejść. I w momencie, kiedy ty już masz doświadczenie z tym poczuciem, że jest niewygodnie, że jest trudno, że jest inaczej niż ty byś chciała, dopiero wtedy ty masz więcej dojrzałości i mówisz, dobrze, idę w to. Ale teraz pomyśl o swoim życiu. Pomyśl, ile razy chciałaś na skróty, chciałaś szybko. Ile razy, kiedy przyszło trudno, to ty zapominałaś o swoim celu i o tym, po co tam idziesz, tylko mówiłaś, nie, ja nie chcę, to jest w ogóle nie dla mnie, to nie działa i rezygnowałaś z siebie. Słuchajcie, ja sama miałam nie tak daleko jak półtorej roku temu taką sytuację, gdzie ja odeszłam od mojej terapeutki, z którą pracuję do dzisiaj, bo najlepsze jest to, że ona mnie czasami słucha i może to usłyszeć teraz, ha, ha, ha. Bo poczułam, że ona nie jest w stanie mnie zaprowadzić tam, gdzie ja chcę iść. Ale nie poszłam też na żadną inną terapię, bo czułam, że no nie, nie mam tego prowadzenia, że nic mnie nie woła, że, że nie mam tego, tego mojego wiem. I słuchajcie, po chyba pół roku napisałam do niej z powrotem i najczęściej jest tak, że nasz terapeuta jest bardziej dojrzały <laughs> niż my. No i wróciłam na terapię, dojrzały w rozwoju duszy, w rozwoju świadomości i wróciłam i jestem i znowu odkrywam siebie z tą samą osobą. Chciałam uciec, ale nie uciekłam.
I pomyśl, ile razy ty chcesz uciec w odkrywaniu siebie, robisz ten krok do tyłu, który spowoduje ci większy ból, stratę czasu, o ile wierzysz w czas, bo ja staram się w ogóle nie wierzyć w czas, ale czasami jeszcze mi się zdarza właśnie powiedzieć takie zdania. Cofasz się i zaczynasz tą drogę od nowa i znowu natykasz na ten sam punkt. Znowu przychodzi to, co ty musisz przejść. Być może ono jest inaczej ubrane, być może ma inne szaty, być może stoi inna osoba. Ale ty musisz przez to przejść. W tej chwili, nawet nie wiedziałam, że tak się ułoży, przypomina mi się sesja, którą miałam w ostatnich dniach z jedną cudowną kobietą, która jest super wykształcona, super mądra i w swojej pracy zawodowej dostała taki moment, kiedy dusza, wyższe ja, nazywajmy to jak chcemy, jej prowadzenie pokazuje jej, słuchaj, ty teraz musisz zaufać. To nie ty teraz jesteś od tego, tak jak było zresztą w dzieciństwie, że w dzieciństwie ty musiałaś trzymać kontrolę, a teraz jest taki moment, że to ty potrzebujesz zaufać. I to jest naprawdę mądra kobieta i ona powiedziała, ja to wytrwam, ja to przetrwam, ja to zrobię, bo wiem, że to jest etap, ale nie wiedząc, dlaczego tak jest w jej życiu, to ona to robiła siłowo. Czyli ona mówiła, ja to wytrwam, ja wiem, że ja muszę to przetrwać, bo ja chcę iść kolejne szczeble, ja chcę iść wyżej. Jednak ona to robiła gwałcąc siebie, używam metafory oczywiście. Um, robiła to siłowo, robiła to, ale nie chciała tego robić. Mówiła do siebie, oczywiście znowu metafora, e, żeby to się jak najszybciej skończyło. Ja tego nie chcę, ale wiem, że muszę. A w momencie, kiedy ty spuścisz to powietrze z siebie, z balonika, pozwolisz usiąść twojemu ego niziutko, pamiętaj, że ego to tylko twoje rany. Kiedy popatrzysz w oczy swojej pokorze i powiedz jej, powiesz jej, okej, biorę to jako lekcję, czego jeszcze nie widzę, a bardzo chcę widzieć. I zaczniesz patrzeć w siebie. Co ta sytuacja mi pokazuje? Dlaczego ja tak mam? Dlaczego tam są takie emocje? I słuchajcie, czasami jest tak, że my naprawdę nie widzimy tego sami. Że to jest po prostu nie do zobaczenia naszymi ziemskimi oczyma. Jednak jeżeli ktoś z boku nam to pokaże, a my jeszcze to poczujemy w ciele, to wtedy to widzimy.
Kiedyś przeczytałam nie tak dawno wpis jednej mentorki online, z którym się nie zgadzam, a mianowicie, że pokazywanie ludziom drogi jest niewłaściwe, że każdy może zgłębić swoje odpowiedzi w sobie. Tak, każdy może zgłębić swoje odpowiedzi w sobie, ale w momencie, kiedy ty masz tak bardzo dużo blokad, kiedy twoje wewnętrzne dziecko jest przyczepione do ściany pazurkami i nie chce się odkleić, bo tak bardzo się boi, bo tak bardzo żyje w lęku, w smutku, w żalu, to jeżeli ono nie usłyszy głosu z zewnątrz, to ono nie chce się od, odkleić od tej ściany. Ono nie ufa tobie, a jak nie ufa tobie, no to nie pójdzie z tobą. Więc jeżeli czujesz, że jesteś w takim miejscu w życiu, gdzie chciałabyś uciekać, albo chciałabyś płakać, albo chciałabyś pieprznąć wszystkim i powiedzieć to nie dla mnie, to przypomnij sobie moment, ja to bardzo często w związkach używam, przypomnij sobie moment, dlaczego to wybrałaś. Dlaczego wybrałaś te studia? Dlaczego wybrałaś tego terapeutę? Dlaczego wybrałaś tego mężczyznę? Dlaczego podjęłaś ten kurs? Dlaczego weszłaś do tego programu? Bo to, co nas prowadzi, to nasze wyższe ja. Ono nam podpowiada, co warto zrobić, co należy zrobić, co jest dla nas korzystne. A to, że później po drodze wychodzą różne potwory spod łóżka, z szafy i z każdej innej strony, to jest częścią odkrywania siebie, to jest częścią procesu. I kiedy ci jest tak bardzo cholernie trudno, to pomyśl sobie, że olimpijczycy lata pracują na to, żeby móc zawalczyć o medal i nie zawsze go dostają. A ty, jeżeli się nie poddasz, to dostajesz co chwilę medale, bo twoje życie się zmienia, bo są takie momenty, gdzie masz wrażenie, że cię ciemność pochłania, ale jak ten moment przejdzie, to dostajesz ogromny medal, duży. Później znowu trochę życie płynie i później znowu jest jakiś mały egzamin i znowu dostajesz jakiś medal. I co chwilę czujesz, że robi się bardziej puchato, bardziej radośnie, bardziej lekko. Wiem, że wiele osób się z tym nie zgadza, ale też to jeszcze powiem. Najczęściej jest tak, że to, czego nie chcemy zrobić, jest tym, co należy zrobić. Bardzo często słyszę to od Was do dzisiaj. Dzisiaj są osoby w Quantum, które mówią to do mnie teraz. Ania, nie mogłam Cię słuchać. W ogóle myślałam, że jesteś jakąś nawiedzoną babą. Sądziłam, że jesteś zimna i w ogóle ego unosi cię nad ziemią. I wy to do mnie mówicie i bardzo to jest w porządku, że wy to do mnie mówicie, bo to nie jest moje, to jest wasze. Ale to są właśnie te programy przetrwania, które chcą nas trzymać, żebyśmy nie poszły do tej radości, do tej lekkości. Ale nie są przeciwko nam. One trzymają nas tylko po to, bo wierzą, że my mamy zostać w starym, że tam jest bezpiecznie.
I im więcej ty dasz sobie takiej zgody na proces, na to, że no bo pomyśl sobie, być może tak naprawdę nigdy nie dostaniesz tego, po co idziesz. No i co teraz? Poczuj, że mogłabyś z tego zrezygnować. Jeżeli masz tego nie dostać, jeżeli nigdy nie masz dostać tego, po co idziesz, to przynajmniej ciesz się tym wszystkim, co masz. My, widząc to, co bardzo chcemy, omijamy całe swoje życie. Ja uważam, że bardzo ominęłam okres wczesnego dzieciństwa mojej córki, bo wtedy kariera była dla mnie najważniejsza. I myślę, że każda z Was znajdzie taki moment w życiu, kiedy coś jest za długo ważne, za długo, bo to może być ważne, ale musi być w... Ach, nie, no nie tak ma być. Nie wiem, dlaczego tak się robi, bo mam naprawdę powyłączane, ale widocznie nie mam. Dobra. Chyba wiem, mam inną kartę włączoną. Hmm. Wypadłam z tematu, ale zaraz wrócę. Ach, powiedziałam, że balans, że najważniejszy jest balans, że najważniejsze jest to, żeby pozwolić sobie żyć w równowadze i jeżeli nawet to, czego ty bardzo chcesz, nie przychodzi, nie masz tego, to być może dusza cię woła do tego, żebyś powiedziała, okej, to jak to jest żyć bez tego? To jakie ja mogę mieć inne radości? To co innego może dać mi satysfakcję, przyjemność, z czego innego się mogę cieszyć? Co jest, co mam, a tego nie widzę, bo chcę tamto. I zapewniam cię prawie na sto procent, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że jak odpuścisz tamto, nie przygotowałam się dzisiaj, wszystkie dźwięki włączone, że jak odpuścisz tamto i zaczniesz doświadczać tego, co masz, to tamto, czego bardzo chciałaś, i tak przyjdzie. Może zupełnie z innej strony. Może będziesz musiała poczekać na to. Ale jak nie będziesz czekała, to to nie będzie bolało. Ono po prostu przyjdzie. Opisujesz mój ostatni tydzień, ucieczka i wycofanie, a dzisiaj niespodzianka, twoje wspaniałe słowa. Dziękuję. Dziękuję, Karina. Dziękuję, że to napisałaś. Dziękuję, że się podzieliłaś. Dziękuję, że udostępniacie um, te nasze krótkie spotkania. Dzisiaj całkiem nie krótkie, ale dzisiaj taki temat mocno refleksyjny.
Nie poddawajcie się. Każda z nas ma w sobie olimpijczyka. I w momencie, kiedy poczujesz, że masz czas, że nie jesteś szczurem, który biegnie w wyścigu, że nie jesteś koniem wyścigowym, że to i tak do ciebie przyjdzie, ale ty chcesz też doświadczać tego wszystkiego, co jest dookoła ciebie. Chcesz doświadczać emocji, które są w tobie, a nawet jak nie chcesz, to wiesz, że powinnaś. Ja też potrzebowałam to usłyszeć. Dziękuję, Barbara. Słuchajcie, kiedy jest naprawdę źle, naprawdę, kiedy czujesz, że się wszystko wali, to wtedy trzeba usiąść i pozwolić sobie poczuć to, co czujesz. Pozwolić sobie poczuć tą czasami rozpacz, czasami smutek, czasami bunt, czasami bezsilność, czasami beznadzieję. I powiedzieć jej, okej, skoro przychodzisz, to być może ty jesteś teraz najważniejsza. Być może ja tu nie mam nic do gadania. Być może właśnie to mam teraz doświadczyć. I pamiętajcie, że to nie jest poddawanie się. To nie jest poddawanie się. To jest akceptowanie tego, co jest, po to, abyś ty cały czas mogła iść w stronę radości i lekkości. To jest etap, to jest proces. Jak uczyłam się tradingu, handlu na giełdach, to bardzo podobało mi się taki zwrot, który usłyszałam, że nie użyję brzydkiego słowa, troszkę go zmodyfikuję, ale bardzo bym chciała. Osoby, które mnie znają, to wiedzą, że lubię czasami. Trzeba wybrać swoje przerąbane. A zgadnijcie, jaki tam był wyraz, mocniejszy. I teraz tak, albo ty wybierasz, że teraz ci jest trudno i przechodzisz przez ten trudny okres, bo ty wiesz, po co idziesz, albo teraz uciekniesz z tego i będziesz cierpiała dużo dłużej i jeszcze w dodatku bez zrozumienia, bo nie będziesz rozumiała, dlaczego cierpisz, bo nie będziesz rozumiała, dlaczego to się dzieje, bo nie będziesz rozumiała, dlaczego jest tak trudno. Więc z tym cię zostawiam. Wybierz swoje trudno i daj mu uwagę, a wtedy popłyniesz szybciej w tą swoją stronę. Ściskam Was serdecznie, pięknego tygodnia, pięknego dnia. Już nie obiecuję, że będę codziennie, bo jakoś ostatnio mi tak wychodzi, że nie jestem codziennie. Mamy jeszcze chyba jedno albo dwa miejsca, a może już nie mamy. Na siódmego, na czwartek, nie, poczekajcie, na najbliższy weekend na ustawienia. Nie wiem, czy mamy. Chciałam powiedzieć, że jeszcze Was zapraszam, ale nie wiem, czy mamy jeszcze miejsca. Na pewno mamy miejsca na listopad.
Na czwartego listopada, bo dopiero się otworzyły, a na siódmego października chyba już nie mamy, nie pamiętam. Zapraszam wszystkie osoby, które mieszkają w miarę, tak że mogą dojechać do Northampton na ustawienia czternastego października na żywo, cały dzień, cała chyba sobota. No i co? Do zobaczenia. Nie zostawiajcie siebie. Nie zostawiajcie siebie. siódmego października już nie ma, czwarty, jedenasty już na stronie. Dziękuję, Natalia, i fajnie, że jest ktoś ogarnięty w tej firmie. Agnieszka, dziękuję bardzo, potrzebowałam tych słów dzisiaj. To o ucieczkach, to o mnie. A teraz poczułam, że mam dość uciekania, że chciałabym wiedzieć, dlaczego uciekam, dlaczego brnę w to, co mi nie służy. Aga, a jeżeli czujesz, że cię woła, no to zapraszam na warsztaty głębokich zmian. Tam odkrywamy właśnie takie rzeczy. Um, ostatnie warsztaty były magicznie magiczne. Po prostu tak płynęło i tak się pięknie nam działo, że wow. Do zobaczenia.